Tomasz Słodki, witam Państwa. Dziś zaglądamy do studia radiowego, aby pokazać Państwu pracę dziennikarza radiowego. Zaczniemy od zebrania, a skończymy na oddaniu gotowego dzieła. Proszę usiąść wygodnie, zaczynamy lemoniadę. Pomysł na temat rodzi się w głowach dziennikarzy niemal o każdej porze dnia i nocy. Ważne, aby podchwycił go także wydawca, który odpowiada za audycję. W dzisiejszym wideoblogu pokażemy, jak przygotowywana jest audycja. Tematy mogą być różne i polityczne, i społeczne. Ważne, aby były ciekawe i informowały słuchaczy o tym, co się dzieje wokół nich. Zebranie zazwyczaj zaczyna się o godzinie 9:00, 9:30. Na porannym kolegium uzgadniane są tematy dnia. Wydawca ustala, kto co robi i o której godzinie musi oddać dzieło.
Dziennikarz, kiedy wstanie, powinien mieć w głowie pomysł, co może się wydarzyć. To znaczy, tak naprawdę cały czas trzeba czytać, analizować. Przed pójściem do łóżka trzeba jeszcze zerknąć w serwisy, co się działo. I rano wstaje i ma gotowy pomysł. Biegnie na kolegium redakcyjne i mówi, co i jak chce zrobić. Co i jak, do czego, do jakiego wydania wiadomości, do jakich serwisów i jak to chce zrobić. Czyli czy to ma być głosem cudzym, czy to ma być tak zwany paszczodźwięk, czy to będzie tylko komentarz. To jest wszystko ważne i do wszystkiego trzeba być przygotowanym. Oczywiście temat nie musi być kupiony, ale później, nawet jeśli dostanie inny temat, powinien, jadąc na konferencję, spotkanie, rozmowę, powinien wymyślić sobie scenariusz. Ważna jest instytucja pierwszego pytania. Proszę pamiętać, że w dobie konkurencji to, jak zaczniemy rozmowę, decyduje o tym, czy nas słuchają.
Po zebraniu dziennikarz rusza w teren i tu może pojawić się problem, bo często słyszy: proszę wysłać maila albo zadzwonić później. To może bardzo utrudnić jego pracę.
Dziennikarz prędzej czy później i tak dotrze do swoich informacji, natomiast w naszej pracy czas, no mówi się czas to pieniądz. Tutaj nie chodzi może o to, że czas to pieniądz, ale czas to jest antena, to jest news, to jest dotarcie do słuchacza, do widza z konkretną informacją. Dlatego w interesie biura prasowego jest taka praca, żeby dziennikarz jak najszybciej dostał informację, na którą czeka, która jest mu potrzebna. I myślę, że jeżeli już jakaś firma ma swój dział prasowy, to do czego on jest? No właśnie do tego, bo on ma być wobec dziennikarza usługowy, prawda? Przygotować określoną materię, określony towar, który dziennikarz będzie wykorzystywał.
Może się często zdarzyć tak, że dziennikarz jadący na jakąś konferencję dostaje telefon od szefa: nie, wydarzyło się coś ważniejszego. Czyli w ciągu dosłownie kilkunastu minut musi wymyślić sobie inne pytanie, inny scenariusz.
Biuro prasowe ma służyć dziennikarzom, czyli ułatwiać im pracę. Jednak w polskich warunkach profesjonalnych biur prasowych jest niewiele. Rzecznicy rzadko kiedy dostępni są 24 godziny na dobę. Zdarzają się i agresywni, traktując dziennikarzy jako tych, którzy ciągle czegoś chcą. Aby mieć ich na chwilę z głowy, każą wysyłać pytania mailem, a później na maile nie odpowiadają. Kiedy dziennikarzowi uda się już umówić na nagranie, ma zazwyczaj bardzo mało czasu, dlatego ważne, aby wypowiedzi były konkretne i przede wszystkim krótkie.
Biuro jest od tego, żeby rozumieć dziennikarza. Dziennikarza też trzeba rozumieć, trzeba rozumieć jego potrzeby. No są serwisy, które potrzebują na przykład krótkich 20-sekundowych wypowiedzi i nie może być tak, że biuro prasowe wtedy przygotowuje pana ministra, pana profesora, tak jakby występował w Sejmie, czyli pisze mu elaborat, bo co się wydarzy? Później dziennikarz po pierwsze ma dużo roboty, po drugie może nie zdążyć, czyli ta wiadomość nie pójdzie, a po trzecie wreszcie, nawet jeśli zdąży, to wybierze niekoniecznie ten fragment, na którym zależy rozmówcy. Czyli trzeba po prostu zapytać. Biuro prasowe powinno zapytać, do czego, ile potrzeba i wtedy przygotować naprawdę. Profesjonalne biura są w stanie stworzyć w ciągu paru minut komunikat 20-15 sekundowy i wtedy ta informacja pojawia się taka, na jakiej biuru, rozmówcy, ministrowi, naukowcowi zależało.
Jeżeli na przykład potrzebujemy tak zwaną setkę do naszego serwisu sportowego, to taka setka przecież ma nie więcej niż 20 sekund. A kiedy idzie się na konferencję prasową czy na jakieś oficjalne spotkanie, to najpierw często gra się to, co jest mówione podczas konferencji, ale tak naprawdę my, dziennikarze, najbardziej lubimy ekskluzyw, czyli de facto czeka się na zakończenie oficjalnej części i później idzie się do tych, którzy mają coś do powiedzenia i są istotni dla tematu, żeby ich nagrać dla siebie. I wtedy to jest dla nas cenne i z takiego materiału można w sumie wrócić, mając nagrane sporo ponad godzinę, a wykorzystuje się, tak jak mówię, 2-3 kawałki po 20 sekund. One są najcenniejsze.
Po powrocie do redakcji dziennikarz zaczyna montaż. Jest to już zazwyczaj godzina 13, 14. Do popołudniowej audycji zostały 2 godziny, a to dopiero początek pracy. Dźwięki mogą być bardzo różne. Mogą być to 2,5-minutowe obrazki albo nieco dłuższe paszczodźwięki. Po zmontowaniu dzieła, co zazwyczaj trwa około 2 godzin, trafia ono do wydawcy. Wydawca postanawia, czy materiał nadaje się na antenę, czy trzeba go jeszcze poprawić. Jeśli wszystko jest ok, praca powoli się kończy. Podsumowując, nigdy nie odmawiajmy dziennikarzowi nagrania. Starajmy się być pomocni i zrozumieć jego sytuację i pracę w ciągłym biegu. Przygotujmy gotowe dźwięki, jeśli na przykład prezes firmy nie może się wypowiedzieć osobiście, bo akurat jest na delegacji. Dajmy je dziennikarzowi na pendrive'ie, na pewno będzie zadowolony. Wchodźmy zawsze w dobre relacje z dziennikarzami i pod żadnym pozorem go nie obrażajmy. Pamiętajmy, praca biura prasowego czy PR-owca jest pracą dla dziennikarza, dlatego dbajmy o niego. Przez wiele lat pracy w mediach spotkałem bardzo różne biura prasowe. I bardzo dobre, i bardzo fatalne. Zazwyczaj dzwonię do tych, które zajmują się mną profesjonalnie i to z nimi umawiam się na nagranie. W Lemoniadzie to wszystko na dziś. Do zobaczenia.